Te trzecie i czwarte piętra mnie wykończą. A już całkiem na poważnie nie jest tak źle. Rozgrzewka od rana się przydaje. Jak widzicie tutaj i tutaj zestaw do paneli gotowy. Co prawda faktycznie te 5 czy 6 razy znowu musiałem dygnąć w czwarte, trzecie piętro. No ale nie jest źle. Jaki plan? Sprytny, chytry, jaki tylko chcecie, byle się udało. Rozkładamy zaraz folię, rozkładamy zaraz piankę i zaczynamy panele. Oczywiście najpierw trzeba będzie sobie przygotować miejsce pracy. O, tam widzicie te panele wczorajsze, co podnosiłem, ładnie na paletce sobie leżą. Tutaj sobie zrobimy miejsce pracy do przycinania tego wszystkiego, a tam będziemy już ładnie układali, żeby nie było, żeby nie robić syfu w jednym miejscu, albo właściwie żeby robić syf w jednym miejscu, a układać gdzie indziej i tam to pomieszczenie zrobić na końcu. No i tyle. Tu jak widzicie wszystko prawie posprzątane, zostawiony tylko ten śmietniczek, ale on jest właśnie na takie odpadeczki. Wszystko inne powynoszone. Tutaj jeszcze zostawione puste wiadereczko jako stoliczek, o, wałowa ładrowinie. A tamto drugie jeszcze jest farba zostawiona, gdyby ewentualnie coś jeszcze mi się gdzieś przyjrzało, gdzieś bym zahaczył panelem, bo to jednak mimo wszystko przy montażu paneli, przy montażu kuchni zawsze gdzieś tam można uderzyć, więc kawałek gładzi zawsze jest zostawiony. Ta farba, którą była malowana, ostatnia warstwa też jest zostawiona, żeby nie było różnicy. Także tak by zabezpieczamy się. Więc ja się przebieram, zaczynam działać, a Wy, mam nadzieję, oglądacie. Widzicie, idzie całkiem nieźle. 11, 12, pierwsza, druga, 4 godzinki i mamy zrobione dwie trzecie salonu. Także przy tym zmęczeniu uważam, że idzie całkiem dobrze. Ciekawe, czy coś się po tych słowach teraz nie spierdoli na koniec. No ale nieważne. Przerwa była z tego względu, że tutaj doszliśmy do punktu tak jakby krańcowego, ponieważ pomiędzy tymi pomieszczeniami chciałbym zrobić dylatację. I jeszcze nie wiem, czy to będzie dylatacja na podstawie dylatacja z listwy, czy z korka. Wiecie, taki korek wpycha się, ścina się, to trzeba później zalakierować, zabezpieczyć. I to dosyć ładnie się zlewa z panelami, tym bardziej powinno się zlać z tym kolorem. Także jeszcze nie wiem, czy to będzie korek, czy listwa. Na pewno tam, przy drzwiach balkonowych. Na pewno tam wykorzystam korek, bo tam jest mniej więcej z 2,5 cm się zrobiło. Także tam na pewno wepchnę korek, także i tak będę miał okazję to dobrze przetestować samodzielnie. No i nie wiedziałem, co tutaj zrobić. Najlepiej, wydaje mi się, że najładniej byłoby, jeżeli byśmy zrobili to tutaj po środku. No teraz jak sobie zmierzyłem ten korytarz, bo tu jest problem z tym korytarzem i z tym. Tamten jest węższy, więc tak jakby musimy zachować jakąś taką linię, którą robiliśmy na 1/3. Na korytarzu będziemy musieli zrobić to na dwie warstwy. Natomiast chciałbym chociaż zachować tą odległość 43 cm. Więc tak jakby wyszło mi, że jeżeli, że tak powiem, zacząłbym od końca albo od środka, to tak jakby tutaj by były trzy panele potrzebne i ten trzeci byłby krótszy niż 30 cm, a taki panel nie może być. Więc no tak jakby samo się, że tak powiem, sprawa się rozwiązała, więc będzie 43 i tam nie wiem, i cała ta reszta. I tutaj też to samo najlepiej byłoby zrobić tutaj znowu tu, o, tu tą listwę dylatacyjną, ponieważ wtedy byłaby idealnie pod drzwiami. Natomiast nie wiem, czy tak się da, bo w pokojach musimy zachować tą 1/3, żeby to jakby to miało spójność, aczkolwiek będą tutaj już drzwi, więc nie rzucałoby się to w oczy. No ale mimo wszystko, jak już coś robimy, to staramy się robić to dobrze, więc pomierzyłem sobie jeden pokój, drugi pokój i tam będziemy też spokojnie tą 1/3 mogli zrobić. No i tutaj właśnie doszedłem do wniosku, że zrobimy po prostu na równi z tym tak jakby rantem. I obojętnie wtedy, czy to będzie listwa, czy to będzie korek, i tak, i tak powinno wyjść dobrze, a tutaj jak zacznę układać, to wtedy będę wiedział, czy się zatrzymam tutaj, czy może uda mi się zatrzymać to w tym miejscu, bo właśnie robiąc te 43, to jest taka szansa, że może mi się uda to w tym miejscu tam zrobić. W każdym razie obojętnie jakby nie było, jeżeli będzie na tej stronie, to będzie w miarę ok, bo z tej strony będzie tak samo, a jeżeli będzie tutaj, no to będzie idealnie, ponieważ będzie idealnie pod drzwiami i nie będzie tej listwy widać. Także tak, to na tyle z ogłoszeń parafialnych. No i co? Lecę dalej. Muszę ten salon dzisiaj skończyć i to chcę go skończyć szybko, żeby chociaż coś z tej soboty dla rodziny jeszcze dzisiaj mieć. Oglądajcie dalej. Skończone. Salonik położony. Salonik. Panele w salonie. W salonie z aneksem kuchennym. Jest za 24, także wyrobiłem się, bo chciałem się wyrobić do 17. Także no, o dziwo, godzinkę prędzej niż planowałem.
Aczkolwiek tam jeszcze powynosić te resztki zrzynek, kartoniki, to i tak pewnie jeszcze z pół godziny 40 minut zejdzie, więc generalnie do 17 mamy temat załatwiony. Jest sobota, w poniedziałek śmiało stolarz może wchodzić z kuchnią. Będzie o właśnie tam z tyłu. Jedyne co, to przyjadę sobie jeszcze jutro, bo zapomniałem oczywiście. Jak widzicie, te otwory na gniazdka. Tam jest pod indukcję i piekarnik, tam jest pod zmywarkę, a tam jest pod lodówkę. Także te trzy gniazdka jeszcze zamontuję sobie jutro. Pół godzinki roboty. Także podjadę sobie jeszcze jutro na pół godzinki. No żeby później tego nie montować, jak już będzie cała zabudowa, żeby tam się nie trzeba było schylać, kombinować. Także będzie już zamontowane, będę to miał też z głowy. No i co? Za dzisiaj dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będziemy montowali resztę paneli, już oświetlenie, bo lampy już przyszły. Skromne, a no, <laughs> a może inaczej. Zresztą sami zobaczycie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją, wprowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania. Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem. A wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.